Tutaj jest wszystko, czego potrzebuję.
Inspiracja przychodzi w chwili zatrzymania.
Działamy. Praca czy rodzina? Najlepiej złoty środek.
Rozwijamy się. Tutaj jest w sam raz.
Lubię tu być!
Samorząd województwa każdego roku przeznacza znaczną część środków, zarówno swoich, jak i tych z funduszy europejskich, na renowację zabytków w regionie. O tym, jakie prace trwają obecnie, powiemy w tym wydaniu magazynu Kujawsko-Pomorskiego. Marta Nowicka-Bujak, zapraszam. Ruiny Zamku Krzyżackiego w Świeciu stoją w rozwidleniu Wdy i Wisły przy ulicy Zamkowej. Został on wzniesiony przez zakon krzyżacki po 1335 roku i stanowił wtedy kluczowy obiekt dla obrony Pomorza Gdańskiego. Obecnie jest to jedyny krzyżacki zamek wodny z najwyższą w Polsce krzywą wieżą dostępną dla turystów. Ten przepiękny zabytek właśnie przechodzi gruntowną modernizację.
Może nie wszyscy Państwo wiedzą, że u zbiegu dwóch rzek, Wisły i Wdy, znajduje się przepiękny, wspaniały, monumentalny obiekt, który warto zobaczyć, ale też dlatego, żeby podziwiać kunszt konserwatorski. Również temu obiektowi nadaje się nowe funkcje. Tam znajduje się Dom Kultury i już niedługo, kiedy wszystkie prace inwestycyjne, konserwatorskie zostaną zakończone, będziemy mogli nie tylko odwiedzić zamek jako turyści, ale również uczestniczyć w najprzeróżniejszych w nim organizowanych wydarzeniach przez gminę miasta Świecie.
Gruntowne prace budowlane obejmują m.in. remont piwnic, utworzenie klatki schodowej, murowanie dodatkowych ścian i schodów w wieży oraz działania przy instalacji wodno-ściekowej i elektrycznej.
Kończyliśmy prace związane ze wznoszeniem sklepień gwiaździstych w refektarzu zamkowym. Obecnie trwa spoinowanie żeber sklepiennych, czyli ozdobnych ceglanych kształtek, które tworzą układ gwiazdy na sklepieniu, stąd też wzięła się nazwa tego typu sklepień. Potem przystąpimy do tynkowania sklepień. Nieotynkowane pozostaną jedynie kształtki żebrowe.
Obecnie prowadzimy pracę przy wznoszeniu sklepień w kaplicy zamkowej. Jest to pomieszczenie większe powierzchniowo, a same sklepienia są usytuowane dużo wyżej niż w refektarzu. Oprócz tego prowadzone są prace przy budowie sklepień kolebkowych na niskim parterze.
Oprócz niezbędnych remontów odtwarzane są także detale architektoniczne budynku.
Odtwarzamy historyczne kondygnacje zamkowe, które zostały zawalone podczas potopu szwedzkiego. Sklepienia zarówno w refektarzu, jak i w kaplicy również się tam wznosiły w średniowieczu. W późniejszych czasach zostały one zburzone. Trasy sklepień, które są przez nas odbudowywane, są takie jak w czasach średniowiecznych.
W oparciu o historyczne dokumenty i odnalezioną w murach oryginalną cegłę zakończone zostały prace przy odtwarzaniu sklepień gwiaździstych w refektarzu. Ekipa wykorzystała do tego specjalnie przygotowaną, ręcznie wykonaną cegłę o parametrach zbliżonych do średniowiecznych.
Z tego typu prac prowadzonych na obiektach zabytkowych zawsze trafią się jakieś ciekawostki. Tutaj podczas prac w murach zamkowych udało nam się odnaleźć średniowieczną kształtkę żebrową, na podstawie której zostały odtworzone kształtki w naszych sklepieniach.
Po remoncie 4 poziomy wieży posłużą Izbie Regionalnej Ziemi Świeckiej jako sale wystawowe. Inwestycja możliwa jest dzięki dofinansowaniu środkami unijnymi w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego naszego województwa. Od 13 lat dzięki funduszom unijnym samorząd województwa realizuje Wojewódzki Program Ochrony Zabytków.
To jest jeden tylko przykład, ale warto zapoznać się z listą, którą prezentujemy podczas naszych najprzeróżniejszych promocji, załączników informacyjnych, jak dużo zabytków już udało się sfinansować zarówno z środków unijnych, jak i własnych województwa kujawsko-pomorskiego rocznie. Dofinansowujemy około 200 takich projektów. Nie może na aż tak wielką skalę, gdzie kwota dotacji to 2 czy 3 czy 4 miliony złotych, takich projektów jest mniej, ale kwotami 100 do pół miliona złotych dofinansujemy rocznie około 200 takich projektów, więc rok do roku widzimy, jak zmienia się nasz wizerunek i to, w jaki sposób prezentują się nasze zabytki.
Ubiegłoroczne wsparcie wyniosło rekordowe 10,4 miliona złotych. Kwota ta trafiła na realizację 172 przedsięwzięć, 7 z nich to projekty w obiektach na terenie powiatu świeckiego.
Dies Natalis Copernici to coroczne świętowanie kolejnych urodzin Mikołaja Kopernika zorganizowane w Ratuszu Staromiejskim przez Muzeum Okręgowe. Tegoroczna edycja była wyjątkowa, ponieważ wydarzenie przypomniało okrągłą 500. rocznicę urodzin, odwołując się do obchodów z roku 1973, kiedy Toruń bardzo intensywnie się zmieniał.
To był okres, który też przeobrażył i zmienił Toruń. Zachodni Toruń, można powiedzieć zachodnio-północny Toruń, tam gdzie dzisiaj jest miasteczko uniwersyteckie, a jeszcze zanim zaczęto budowę, Państwo nie pamiętacie, był dworzec zachodni, był poligon wojskowy i nasyp kolejowy z linią kolejową, którą jeździły pociągi do Polchemu, Marinotexu. To się zmieniło dzięki ogromnemu wysiłkowi różnych ludzi, którzy doprowadzili do tego, że Uniwersytet Mikołaja Kopernika uzyskał wówczas nowoczesny kampus z nowoczesnymi na tamte czasy budynkami dydaktycznymi, rektoratem, biblioteką uniwersytecką.
Podczas wydarzenia przywoływana była postać wielkiego astronoma i jego czasów w różnych aspektach. Mogliśmy jeszcze raz poznać Mikołaja Kopernika, postać, która na zawsze pozostanie dla nas tajemniczą.
Myślę, że bardzo by się zdziwił, gdyby zobaczył siebie w lustrze naszej pamięci, gdyby zobaczył to, co my z nim robimy, jak o nim opowiadamy. To oczywiście takim najbardziej spornym problemem jest kwestia jego tożsamości narodowej, która rozpala nas od XIX wieku. Dla niego to chyba nie miało wielkiego znaczenia.
Dzisiaj Mikołaj Kopernik to dla nas przede wszystkim astronom, lekarz, duchowny, wielki uczony, który zmienił pojmowanie świata.
Znacznie łatwiej jest go właśnie interpretować jako uczonego, jako człowieka, który coś stworzył, który obserwował niebo, on robił notatki. Natomiast jego życie, przynajmniej w niektórych okresach, jest niesłychanie tajemnicze. Właściwie nie do końca nie wiemy, gdzie się uczył, czy uczył się tylko w Toruniu, czy uczył się w Chełmie. Przez długi czas nie było wiadomo, w którym domu się urodził. Przynajmniej znamy cztery <laughs> chyba domy w Toruniu, które za takowe miejsca jego urodzenia uchodziły. Nie wiedzieliśmy właściwie zbyt wiele, do niedawna przynajmniej, do moich badań, o jego pochodzeniu, a więc no, był to człowiek, który po śmierci właściwie pozostawił nam po sobie same, same niespodzianki, same tajemnice.
Dodatkowym elementem i smaczkiem tego wieczoru była specjalnie przygotowana na to spotkanie ekspozycja pod tytułem M73, czyli retro pokój z pamiątkami kopernikańskimi. Dzięki niej można było się przenieść do lat 70. ubiegłego stulecia i znaleźć się w mieszkaniu z tamtych lat z meblościanką i czterotomową encyklopedią PWN. Pokazane na wystawie elementy stanowią część zbiorów dokumentów życia społecznego i pamiątek w domu Mikołaja Kopernika.
W sobotę 19 lutego świętował także Toruński Uniwersytet. Obchody rozpoczęły się tradycyjnie ceremonialnym złożeniem kwiatów pod pomnikiem patrona uczelni na toruńskim rynku staromiejskim. Podczas uroczystości tytuł doktora honoris causa toruńskiej Alma Mater odebrał profesor Martin Kramer z Wydziału Medycyny Weterynaryjnej Uniwersytetu Justusa Liebiga w niemieckim Gießen. Dyplomy odebrali nowi doktorzy habilitowani, miała też miejsce promocja doktorska. Uniwersytet Mikołaja Kopernika jest jedną z najważniejszych i największych uczelni publicznych w kraju i liczącym się ośrodkiem naukowym. Zatrudnia blisko 2,5 tysiąca nauczycieli akademickich, w tym blisko 300 profesorów zwyczajnych. Na 16 wydziałach, 118 kierunkach studiów i 25 kierunkach studiów doktoranckich kształci się ponad 20 tysięcy studentów. Ponad 25 tysięcy podpisów zebrano już pod deklaracją z apelem do Sejmu o zaniechanie prac nad projektem ustawy o przekazaniu cennego manuskryptu kodeksu Korwina na rzecz Węgier. Dodatkowo w tej sprawie wypowiedziały się prawie wszystkie środowiska naukowe i historyczne.
Nie było głosu, który by widział jakąkolwiek możliwość motywowaną historycznie czy nawet politycznie, żeby ten dokument, ten manuskrypt trafił na Węgry. My w tej sprawie otrzymywaliśmy wiele głosów poparcia. Dzisiaj zakończyliśmy właściwie liczeniem, zbieranie podpisów na apelu, który skierowany jest do polskiego Sejmu, żeby wycofać ten dokument z pracy Sejmu. Pojawiło się około ponad 25 tysięcy podpisów. To chyba wyjątkowe zaangażowanie i wyjątkowy dowód na to, jak Polakom bliskie jest ocalenie tego manuskryptu dla potomnych, który z nami jest tutaj w Toruniu od 400 lat.
Samorząd województwa ma nadzieję, że ten wspólny głos zostanie wysłuchany. Dodatkowo skierował list do marszałek Sejmu Elżbiety Witek, w którym oczekuje zdecydowanej deklaracji o pozostawieniu manuskryptu w Książnicy Kopernikańskiej w Toruniu.
Najważniejsze jest to, że jest jasny przekaz z miasta, ale także z regionu, że my nie wyrażamy zgody i bardzo prosimy o to, żeby nie przekazywać naszego manuskryptu gdziekolwiek. Bo tak jak powiedział ksiądz biskup, jego dom jest właśnie tutaj.
Kodeks Korwina jest oceniany jako jeden z najwspanialszych europejskich księgozbiorów renesansowych. Związana z Toruniem od XVI wieku księga jest jednym z najcenniejszych zachowanych zachodnioeuropejskich rękopisów iluminowanych z XV stulecia.
Ruszył czas składania rocznych deklaracji podatkowych. Na terenie naszego województwa działają 373 organizacje pożytku publicznego, które liczą na wsparcie w ramach 1% naszego podatku.
Każda z nich zajmuje się swoją działalnością specyficzną, ale bardzo, bardzo często działalnością charytatywną. Organizacje pozarządowe powstają spontanicznie, często w odpowiedzi na potrzeby drugiego człowieka. I to właśnie dzięki naszym środkom, tak jak w zeszłym roku chociażby 40 milionów złotych, te organizacje mogą funkcjonować. Nie zapominajmy, że możemy im pomóc, ale ważniejsze, możemy pomóc drugiemu człowiekowi, którym te organizacje pozarządowe pomagają. Za ten gest, za to wsparcie, za tę hojność wszystkim mieszkańcom województwa kujawsko-pomorskiego już teraz dziękuję.
Najwięcej organizacji pożytku publicznego uprawnionych do otrzymania 1% działa w Bydgoszczy i Toruniu. Wskazanie w rocznym zeznaniu podatkowym organizacji, której chcemy przekazać 1%, jest ważnym wsparciem dla pozarządówek, dla których liczy się każda złotówka. Z tych środków korzysta m.in. hospicjum dla dzieci Nadzieja, które właśnie kończy budowę nowego obiektu dla swoich podopiecznych.
Za wszystko dziękuję i oczywiście proszę, pamiętajcie o przekazaniu 1% państwo. Te pieniążki nam są potrzebne, ponieważ kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia to raptem 60%.
To już 12. edycja kampanii 1% dla naszego regionu. W 2021 roku mieszkańcy naszego województwa z 1% podatku dochodowego od osób fizycznych na rzecz stowarzyszeń non-profit przekazali ponad 40 milionów złotych. Specjalny ambulans Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Bydgoszczy, w którym można honorowo oddać krew, stanął na placu teatralnym przed Urzędem Marszałkowskim w Toruniu. Chętnych do oddania tego niezastąpionego leku nie brakowało.
Myślę, że warto oddawać krew, nawet postać trochę na tym mrozie. No, kosztuje nas tak naprawdę trochę czasu, no i nic więcej, a możemy zrobić dobry uczynek i po prostu komuś pomóc.
Bo to jest chyba pierwszy krok, żeby pomóc innym. Nie liczą się datki, inne rzeczy, tylko tym uratujemy innych, tak? Bo jeżeli ktoś umiera na sali, to nasza krew ich uratuje. Nic więcej.
Pomoc dla innych osób mam we krwi i bardzo chętnie uczestniczę w takich akcjach.
Dzisiejsza sytuacja nie na tyle mnie zmusiła, tylko po prostu zostałem poproszony o oddanie dosyć rzadkiej grupy krwi 0- dla mojego kolegi z drużyny, bo tata będzie miał teraz dzisiaj operację i bardzo potrzebna jest ta grupa krwi, także nie zastanawiałem się, od razu przyszedłem, żeby tą krew oddać.
Krew mogą oddać osoby pełnoletnie do 65 roku życia, zdrowe, które nie mają żadnych objawów infekcji, ważące nie mniej niż 50 kg. Oddawanie krwi jest bezpieczne. W tym celu używa się wyłącznie sprzętu jednorazowego użytku. W związku z epidemią COVID-19 zachowano także dodatkowe środki ostrożności. Kujawsko-Pomorskie Centrum Dziedzictwa zorganizowało konferencję dotyczącą znaczenia ziemiaństwa w kształtowaniu tożsamości kulturowej lokalnej społeczności. Punktem wyjścia do spotkania jest zadanie, jakie stoi przed instytucją, a mianowicie gruntowna renowacja zespołu pałacowo-parkowego w Nawrze wraz z utworzeniem tam specjalnego muzeum.
Ziemiaństwo to jest cały zespół ludzi i czynności, którzy mieszkali na danym obszarze, w tym także ludzi, którzy pracowali w tych zespołach pałacowo-parkowych. To wszystko chcemy pokazać, to wszystko chcemy omówić, to wszystko chcemy zaprezentować, a także tak chcemy przywrócić pewne zwyczaje, obyczaje w formie ekspozycyjnej, w formie narracji, w formie również warsztatów, po to, żeby pokazać, jak to wszystko wyglądało.
Zespół w Nawrze znalazł się w posiadaniu samorządu województwa dzięki rodzinie Szczanieckich, która odzyskała pałac po wojnie i przekazała go z nadzieją, że dzięki odpowiednim działaniom odzyska dawny blask.
Ja nie mam 40, nie wiem iluś milionów, czy na ten, żeby móc to odrestaurować i tam mieszkać. Zresztą nie chciałbym tam mieszkać. Ja uważam, że to jest miejsce, które powinno służyć tu wszystkim wkoło. Więc oddanie panu marszałkowi to, że tak powiem, we współpracy, bo to jest, że tak powiem, nasza współpraca, prawda? To jest co chcemy robić wspólnie, prawda? Było jedynym i najlepszym rozwiązaniem. Myślę, że jak tak patrzę z perspektywy informacji o innych tego rodzaju obiektach, to nasze rozwiązanie jest chyba jedyne najlepsze.
Potomkowie rodziny Szczanieckich liczą na to, że dzięki współpracy z Urzędem Marszałkowskim nie tylko uda się pozyskać fundusze na renowację zespołu w Nawrze, ale także uskutecznią poszukiwania i odzyskiwanie artefaktów należących do rodziny, które dodatkowo wzbogacą nowo powstające muzeum. To już wszystkie informacje w tym wydaniu magazynu. Na kolejny zapraszam jak zwykle za tydzień.
Tutaj jest wszystko, czego potrzebuję.
Inspiracja przychodzi w chwili zatrzymania.
Działamy. Praca czy rodzina? Najlepiej złoty środek.
Rozwijamy się. Tutaj jest w sam raz.
Lubię tu być!